Także witam serdecznie na strzelanku pięć dni do Sylwestra na standardowej miejscówce, tyle że trochę dużo wody w potoku płynie, ale to też jest spowodowane tym, że ostatnio były dosyć duże opady deszczu, więc będziecie mieli takie plumkanie. Myślę, że ten mostek i to miejsce zna każdy świetnie, chociaż trochę zarosło, aczkolwiek myślę, że w Sylwestra przy pomocy kilku petard szybko się tych oto krzaków i zakrzeczenia pozbędziemy. Także mamy tutaj kilka pierdółek, pod koniec jeszcze będę odpalał dwie rakiety, które odpaliłem wczoraj. No i zaczynamy odpalanie. Może od oczywiście czegoś ciekawego, czyli od wulkanu Mount Yellow Etna. A odpalimy sobie go z tej strony, żeby nam przypadkiem żadnych petard nie odpalił. Proszę o odpalenie, tylko żeby mi zapalniczka tam na dół nie poleciała. Piękny wulkanik. Wow, świetny efekt, naprawdę jak na wulkan tej wielkości. A to sobie na razie zostawmy, weźmiemy to jak będziemy wracać. I może odpalmy sobie też kulkę dymną, bo nigdy nie odpalałem kulki dymnej po zmroku i byłem ciekawy, jak to po prostu wypadnie. A co? Zaszalejemy. Jedną kulkę na eksperyment taki możemy sobie wziąć, żeby zobaczyć. No, strasznie się nie chce odpalić. Czy dym w świetle latarki będzie chociaż trochę widoczny? Kurczę, kulko dymna. Palisz się czy się nie palisz? No i widać, widać. Jakbym wziął mocniejszą latarkę, to myślę, że byłoby już totalnie fajnie. No. Powiem wam, że w takim świetle latarki naprawdę ładnie to wygląda. Yy, o, a to jest w ogóle najmocniejsza latarka, jaką mam aktualnie u siebie. Także no, tak jest z tą, a tak jest z tą. No to jest dosyć mocna. W ogóle widać łunę nad miastem od światła, od wszystkiego. Więc nie jest nawet zupełnie ciemno, więc nawet bez latarki byłoby dosyć w miarę yy, widać rzeczy. I teraz weźmiemy sobie, zacznijmy strzelać może, a weźmiemy sobie jeszcze tego żabaka. To odpalimy go szybko z tej strony i niech sobie skacze. Troszkę wieje wiatr, mam nadzieję, że to nie będzie zbytnio przeszkadzało. O! O! Palisz się czy nie palisz, lącie? Proszę decyzję. O, jednak się pali. Ło! Nie, gdzie uciekłeś? Żabaku. O nie, coś tam jeszcze pluje, ale chyba zginął. No nic. Świętej pamięci, pamięci żabak. Weźmy sobie teraz dwie takie większe petardki i odpalmy. Zobaczymy, jak sobie strzeli.
No, całkiem wam powiem, nie najgorzej. Są to petardki od Miko Kamila. Kurde, nawet nie wiem przy której petardzie, a zniknął mi wulkan. Może tam na dole będzie, tego wezmę, zbiorę później. Zobaczymy. A weźmy sobie teraz tą petardkę. Wrzucimy. Albo nie, odpalimy ją jeszcze tutaj. Tylko wrzucę ją tam na dół, ale nie do wody. Może w te haszczory? No, tam w dole to już całkowicie słabo wybuchła. Weźmy sobie teraz coś mocniejszego, a zaszlejemy od razu ze F P trójką i zobaczymy, jak wybuchnie. Jak wybuchnie w wodzie po ciemku. Plum. Wow, nawet głośno wybuchła. Nie, opatrzcie, jak teraz wszędzie deszczyk leci. Aż takie odległości. No wam powiem, teraz nowe F P trójki to są dosyć mocne. Nie jest słabe. Dla porównania weźmiemy sobie mini Dumbuma. I zobaczcie, że ta F P trójka naprawdę, wydaje mi się, że od takiego Dumbuma była mocniejsza. Plum. O. No, wydaje mi się, że F P trójka wybuchła nieco lepiej. Weźmy sobie teraz Vipera jeden. A go sobie wsadzimy tutaj w trawę i zobaczymy, czy jakieś uszkodzenia ta fajna petardka będzie w stanie trawie zrobić. Strasznie oporny do odpalania produkt, ale damy sobie radę z nim. Tylko go muszę odsłonić z trawy. No cholera jasna. Co za Viperek. Pokaż się tu. No jest, oczywiście zjarał wszystko. O, no i całkiem przyzwoicie, ale dymek zrobił, że hej. Dobra, odpalmy sobie teraz T C czternaście i C cztery. I zrobimy sobie porównanie, która będzie mocniejsza. No, całkiem sobie poradził yy, ten Viperek. Viperek. No powiem wam, że C cztery nie była w ogóle mocniejsza od tego Viperka. Nie wiem, czemu mi się one ostatnio coś mocniejsze wydawały, ale to chyba tylko jakieś złudzenie, bo teraz T C czternaście.
Która była zdecydowanie mocniejsza. Uff, ale dymek fajny zrobiła. No i robimy sobie luźne rzucanie i odpalanie pikolaczków. Czyli odpalamy i rzucamy. Gdzie będą spadać, to będą spadać. O, ten na przykład do wody. Ten na przykład w boczek. O, wybuchnął. Wow, i ten również wybuchnął, to naprawdę nieźle, jak na takiego pikolaczka. No, to stara, dobra jakość pirotechniki. Siarkowe jeszcze pikolaki, a tak świetnie sobie radzą. Po jakim czasie to w wodzie wybucha? To jest naprawdę... Jestem pod wrażeniem. Bum. Bum. Teraz to zrobimy z reszty karabineczek. No, odpalaj się, proszę pana. Panie zapalniczko. Okej, zabieramy papier, pudełeczko i się odsuwamy. No, taka powtarzalność, wszystkie petardy wybuchły. To jest naprawdę bardzo fajna jakość, bardzo fajnie się te pikolaczki odpala. I teraz weźmiemy sobie petardę Zenę Turneo i wsadzimy w te krzaki. Niech to trochę przetrzebi przed Sylwestrem i zobaczymy, jak to sobie poradzi. Tylko oczywiście na Sylwestra ma do mnie jeszcze wpadnąć Paweł z kanału I T Passion, więc na pewno te krzaki długo tutaj przy nim i przy mnie też tego Sylwestra nie pożyją. Także spoko, lecimy. Dobra, więc odpalamy i zobaczymy, co nam pokaże. Odsuńmy się kawałeczek, bo to już będzie mocniejsze. Wow, ale wywalił. Ale krater zrobił skubany. No, nie spodziewałem się po takiej petardzie takiej mocy i takiego krateru. No nic. To teraz będziecie mieli jeszcze filmik z dwóch rakiet i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Cześć, czołem, siemaneczko. I do luźnego strzelania jeszcze oczywiście odpalimy sobie dwie rakietki Sky Rockets oraz y, Diabolo J R cztery. Wow. Ojejku, ależ wysoko poleciała. I teraz Diabolo J R cztery, która wypadła o wiele lepiej.